pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. siedemdziesiąt. Długi, lewy dwa. sto. Kolejny, do prawy dwa, do lewy pięć. trzydzieści, prawy dwa, do lewy trzy. trzydzieści, prawy dwa, do lewy jeden, do prawy dwa. pięćdziesiąt, wzdłuż, skrzyżowanie, pięćdziesiąt, kolejny, sto, lewy trzy. siedemdziesiąt, prawy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, do długi, lewy jeden. sto, lewy dwa. trzydzieści, prawy dwa. trzydzieści, prawy cztery, do lewy cztery, do prawy pięć. trzydzieści, uwaga, brama, trzydzieści, lewy trzy. siedemdziesiąt, prawy cztery. sto pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy jeden. sto, lewy jeden. sto pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy trzy. trzydzieści, nad, hopa, sto, prawy dwa, do lewy trzy, uwaga, rów. sto pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa. sto pięćdziesiąt, lewy trzy. dwieście, uwaga, hopa, do prawy dwa. trzysta, prawy dwa, do lewy trzy, do prawy dwa. pięćdziesiąt, lewy trzy, do prawy pięć.
siedemdziesiąt, prawy jeden, do lewy jeden. sto, prawy dziewięćdziesiąt, do prawy dwa. sto pięćdziesiąt, lewy pięć, do prawy trzy. trzydzieści, prawy trzy. dwieście, lewy dwa, do prawy cztery, do lewy dwa. trzysta, lewy dwa, do prawy trzy. sto pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy trzy, do lewy dwa. trzydzieści, długi, prawy jeden, do prawy jeden. sto, prawy dwa, do lewy jeden. pięćdziesiąt, lewy pięć. siedemdziesiąt, prawy trzy. dwieście, prawy jeden. dwieście, prawy dwa, kolejny. siedemdziesiąt, prawy dwa. pięćdziesiąt, lewy dwa. trzysta, nad, skrzyżowanie. sto pięćdziesiąt, prawy dwa. trzydzieści, lewy pięć, do prawy dwa. trzydzieści, prawy dwa, do lewy dwa. pięćdziesiąt, lewy cztery. trzydzieści, lewy dziewięćdziesiąt. dwieście, kolejny.
trzydzieści, prawy jeden, wzdłuż, skrzyżowanie, trzydzieści, prawy dwa, do lewy dwa, do prawy cztery, trzydzieści, prawy trzy, trzydzieści, lewy trzy, trzydzieści, prawy dwa, dwieście, wąsko, do prawy dwa, do lewy dwa, siedemdziesiąt, prawy dwa, do lewy trzy, do prawy dwa, pięćdziesiąt, lewy dziewięćdziesiąt, skrzyżowanie, sto, prawy dwa, do lewy trzy, trzydzieści, skrzyżowanie, lewy dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, długi, prawy jeden, do lewy trzy, siedemdziesiąt, prawy trzy, do lewy dwa, dwieście, lewy dwa, sto pięćdziesiąt, prawy cztery, skrzyżowanie, pięćdziesiąt, lewy trzy, nad szczyt, trzydzieści, prawy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, siedemdziesiąt, lewy dwa, do prawy dwa, sto, prawy dwa, trzydzieści, kolejny, siedemdziesiąt, lewy trzy, do prawy trzy, kolejny, do lewy pięć, trzydzieści, prawy trzy, trzydzieści, długi, lewy dwa, sto pięćdziesiąt, nad, most, trzydzieści, prawy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, trzydzieści, lewy dwa, trzydzieści, prawy dwa, pięćdziesiąt, prawy dwa, trzydzieści, nad, meta, stop.